Witajcie! Jak obiecałem, pierwsza misja już jest zrobiona, czyli Mroczny Naród 1. Misja dosyć prosta i szybka do wykonania. Nie będę teraz marudził, przeczytajcie sobie na spokojnie to, co Uriel ma nam do powiedzenia. Powiem tak. To robię z szczególną myślą dla osób, które po prostu 60 poziomu jeszcze nie mają, a na przykład chciałyby wbić i zobaczyć, co te nowe misje w ogóle dają, jakie możliwości, co trzeba zrobić. Pamiętajcie o jednym, trzeba do Uriela wrócić. Jeśli nie wróci, pojedzie na Sohan, to po prostu będzie lipa i tyle. Sam Uriel nam to mówi, żeby wrócić do niego. Mi się na przykład strzałki nie wyświetlają w ogóle. Mimo iż misja jest, nie wiem czemu, to jest już tak od bardzo, bardzo dawna. Taki po prostu bóg. Pewnie wy też macie to samo. A szkoda, bo wiecie, można by było wiedzieć, gdzie się, jaką misję ma, tak? Okej. To już wiemy wszystkie informacje, jakie Uriel nam przekazał. O co? Misję tą warto zrobić. Ona jest na 60 poziom. Zajmuje maksymalnie 5 minut. Może nawet krócej, jeśli ktoś sobie da zwinkę i jakiegoś potka łyknie, żeby szybciej, wiecie, obrócić. To myślę, że dla 10 zwojów egzorcysty można poświęcić 5 minut, co? No właśnie, można, można. Mi się przydadzą, jak będę już wbijał dowodzenie na P. O, i już mówię, gdzie trzeba jechać. Trzeba jechać w lewy dolny róg. Jak widzicie, tam jest to kółeczko takie, co do misji się świeci. Tam zostało dodany nowy pomnik. Od razu mówię, pomnik przypomina ten pomnik, co zostanie dodany wraz z naszym ukochanym pajączkiem, na którego czekamy. O co GF nie postarało się o jakiś tam mega trailer, tak jak z katakumbami. No ale wiecie, no. Jaki kraj, taki trailer, tak? Trailer, no. Okej, tutaj klikamy na ten pomnik. Jak widzicie, pojawiło się okienko. Otrzymaliśmy item. Item, o co bardzo, bardzo przypomina nieznane lekarstwo. To pewnie jest nieznane lekarstwo, tylko po prostu dodany kolejny item i żeby było po prostu zmieniona nazwa i tak dalej. Po prostu obrazka pewnie im zabrakło.
Wracamy teraz do Uriela. No jak sami widzicie, przyspieszone tempo bardzo pomaga i przyspiesza całą tą misję. Wam to nie powinno zająć dłużej naprawdę, no to jest maksymalnie 10 minut dla leniwych, jeśli się pobłąkać lubi człowiek, albo poczytać bardzo szczegółowo. Tak jak wiecie, już 7 szamanek. Cały czas jest mowa o tych 7 szamankach. No super. Zobaczymy, co w ogóle wyjdzie dalej z tych misji. Pierwsza, można powiedzieć, że jest zakończona. Więc do zobaczenia i powodzenia w wbijaniu leveli i robieniu tych misji. Pozdrawiam.